Wiadomości z Małopolski.
Ogromne emocje towarzyszyły zawodom we wspinaczce sportowej na czas, które odbyły się dwudziestego drugiego czerwca na kampusie Akademii Tarnowskiej. Dwa medale Igrzysk Europejskich wywalczyły reprezentantki Polski. Zwyciężyła tarnowianka Natalia Kałucka, która w finale pokonała Aleksandrę Mirosław. Naszym zawodniczkom przy pięknej pogodzie i licznie zgromadzonej widowni kibicowali w Tarnowie marszałek Witold Kozłowski i minister Kamil Bortniczuk.
To dopiero się zaczyna, jest wiele dyscyplin jeszcze do rozegrania, ale tych medali już zaczyna przybywać. To cieszy przede wszystkim widzów i, i kibiców. No miejmy nadzieję, że to wydarzenie na długo zapadnie w naszej pamięci.
Póki co absolutnie organizacja na topowym poziomie. Nasi goście mówią, że to w żaden sposób nie odbiega od tego, co można zobaczyć na Igrzyskach Olimpijskich. Wystarczy dotrzymać to samo tempo i tę samą jakość przez jeszcze następnych dziesięć dni do zakończenia igrzysk. Ja jestem przekonany, że tak będzie. Wszystko wydaje się być dopięte na ostatni guzik.
Sportowe emocje udzieliły się kibicom, którzy żywiołowo reagowali na sukces naszych zawodniczek. Jak komentowali uczestnicy zawodów, w końcu pojawiło się wydarzenie, które ożywiło Tarnów.
Bardzo fajnie, że takie coś jest zorganizowane w Tarnowie. Mieszkam bardzo blisko tego miejsca, więc nie wyobrażam sobie nie uczestniczyć w tym wydarzeniu. A trzeba też kibicować jako Polka dla Polek, więc stąd mój strój biało-czerwony.
To mój taki pierwszy raz zupełnie, ale bardzo mi się tutaj podoba, jest taka fajna atmosfera i nie spodziewałam się, że będzie tutaj tak dużo ludzi.
Wydaje mi się, że to jest dosyć ciężka dyscyplina i wydaje się to bardzo ciężkie, że tak szybko się wspinamy takie wysokie ściany i się zastanawiałem, czy sam byłbym w stanie w ogóle wejść na tą ścianę nie na czas.